Dzień dobry, moi drodzy widzowie, dzisiaj jesteśmy w Pet Simulator X. Tak bardzo dawno w to nie grałem. I razem z Dawidem mamy taką po prostu sobie zrobiliśmy, że na jednym koncie będziemy wbijać diamenty na huge'a. Tutaj macie w prawym rogu praktycznie. I właśnie będziemy sobie tak wbijać tu prezenty. Mam już prawie wszystkie, bo grałem trochę wcześniej i myślałem właśnie nad wbiciem tych diamentów mu. Dlatego idziemy sobie tutaj. Dawid o wszystkim wie, bo razem z nim to zrobiliśmy taki projekcik, żeby wbić trzy huge i żeby były na trzy konta. Dawid będzie miał jednego, ja będę miał jednego i Kasper będzie miał jednego. No i właśnie y, tutaj się zaczynają schodki, bo żeby wbić chociaż do takiego Hellrocka, potrzebujemy czterystu pięćdziesięciu bilionów, coś takiego, a Dawid ma osiem. Znaczy no osiem to nie jest tam jakoś tak hiper mało czy coś, bo mm, jak szczerze, są to też diamenty, co nie, ale żeby to wbić, potrzebujemy niestety czasu. Dlatego tutaj będą trzy odcinki z tej serii. Jak nic, to muszą być trzy odcinki, bo ja tego sobie nie dam rady wbić. Dzisiaj wbiję dwa biliony, jutro też trochę wbiję. No jeszcze sprzedam mu tego, tego, yy, gdzie on go ma? Już wam pokazuję, o tego, tego kotka Neoncata za, nie wiem, trzy biliony, coś takiego. Żeby trochę się zsunął, będę miał jedenaście bilionów. No jakoś się tam zgada, no tutaj trzy razy diamenty. Jeszcze za chwilę sobie otworzymy te prezenty. No i co, ja nie będę wam przedłużał, ten film będzie taki sobie, po prostu ja otwieram skrzynki, to będzie po prostu taki szybszy czas, będzie tak szybko to leciało, aż w końcu nie trafi się jakaś kometa czy coś, co nie. No, dlatego ja sobie tutaj Dobra, a więc tak widzowie, my teraz sobie polecimy na Trading Plaza, żeby zobaczyć, czy ten ekskluzyw nam zejdzie, bo tak jakby trochę ciężko będzie nam go sprzedać, bo teraz tam dużo osób właśnie siedzi na tej Trading Plazy. No ale jak go sprzedamy, to będzie dobrze i myślę, że tak za dwa i pół biliona go wystawię na aukcji. Jak nie zejdzie, to go wystawię w tej, w tej budce. Jak nie zejdzie, to pójdziemy dalej. I co? Hmm. Lecimy z, przy, przy, z przyspieszonym tempem dalej. Dobra, Neoncat jest już na aukcji. Jak zleci, to będzie dobrze, jak nie zleci, to w sumie wystawię go na budce. Tylko że na Trading Plaza są chyba cztery osoby tylko. O, pięć osób tu jest, sześć. Sześć osób na Trading Plaza. No dawajcie, wystawcie go za chociaż, kurde, dwa i siedem biliona. Mm, tutaj sprawdzamy mu chesta, ma odebrane czy nie? Odebrane.
O kurde, zenchantowałem mu go trochę. Jest na Agility i Gifts dwójkę, więc na razie tak może być. Co? A, ktoś go wygrał. Za dwa i pół biliona. Dobra, to dobrze. Mamy dziesięć bilionów. Ja go kupiłem ogólnie za półtora, bo jakiś gościu miał zrąbaną cenę. Ale i tak jesteśmy tak jakby bilion do tyłu, bo na samym początku kupiliśmy go z Dawidem za trzy i chyba siedem biliona, co nam się totalnie nie opłacało, mówiłem Dawidowi. Ale no dobra, no w sumie jak zleciał za te dwa biliona, to już trudno. No zbieram mu to jedenaście bilionów i nie będzie miał żadnej spluty. No, tak jakby biznes nieopłacalny, ale dobra, niech będzie. No i co, no nie pozostaje mi nic innego jak iść znowu. Nie, Egon Kowalski poszedł na Trading Plaza. Nie gadaj, stary. Traduje się z kimś. On jest tutaj, on chce iść na Trading Plaza. Nie ma go? Nie, poszedł. Jezus. To była, widzowie, jedyna nadzieja na to, żeby, kurde, mieć Helleroka, chociaż jednego na samym początku. No ale musimy nazbierać ze sto dwadzieścia bilionów, bo tak to, to nam to nie wyjdzie w ogóle. Mm, wiew. Za cztery godziny trzydzieści minut mam te pety do odebrania, też trochę sto milionów będzie. Lecimy tutaj. Na początku sobie pójdziemy do tego A F K Chesta pierwszego. Zobaczymy, czy on jest w tej pierwszej krainie. Mamy już wszystkie trzy. O, tutaj czy jest? Jest tutaj A F K Chest?
Uuu, powinien być. Chyba. Czemu ja tu mogę wejść? Co jest? Ej, pierwszy raz się o tym dowiedziałem, że tu mogę wejść, okej. Jakieś przejście są. Czyli tu nie ma A F K chesta. Jak nie ma tu A F K chestu, to ja idę na tą ostatnią. Nie, najpierw tu, bo tutaj jest A F K chest. Tutaj jest, to najpierw tutaj zniszczę A F K chesta. Potem pójdę tam do tamtej mapy zniszczyć A F K chesta. I będę se farmił to jakoś. Autoklikera ustawiał... Ok. Ok. Okej. Autoklikera ustawiał nie będę, bo nie ma to sensu, bo później i tak muszę co chwilę do was gadać coś. Bo to kurde... Psychiatryku. O, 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 duża skrzynka. Gdzie są moje pety? Tu. dwadzieścia trzydzieści milionów z tego będzie. A, okej, okej, okej. Wszystko mi dzisiaj na tym filmie nie wychodzi. Nie wiem, czy to mi robi pod górkę jakoś, czy co. Przecież kurde, co ja takiego zrobiłem? O, jest A F K chest. Jest! jeden S X. No to widzowie, ja już będę robił przyspieszone tempo, bo to się nie opłaca, żebyście tak patrzyli. Tam będę teraz to niszczył i w ogóle to lecimy.
Ale są lagi totalne w Pet Simulator, to jest taki szok. Z tymi lootbagami to już w ogóle. Nie wiem, po co one są, ale chyba jak je zbieram, to właśnie mam te osiągnięcie tutaj. Na tym, tutaj na pucharze to było? Nie, tutaj. O, jak zbieram te lootbagi, to mam chyba jakieś kurde większe ten. Ale no mam na maksa. Co daje? Chance to drop loot bags. No, to chyba, że więcej ich dropi właśnie. Nie wiem dokładnie, co to może znaczyć. Mam jeszcze pięćdziesiąt siedem minut, za pięćdziesiąt siedem minut będę następnego prezenta miał. Otworzę wszystko i może huge cupcake wyleci, ale w to wątpię, co nie? W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzach, czy huge cupcake jeszcze jest do zdobycia z tych prezentów. Bo ja już chyba będę otwierał, otwierał... O kurde, duży prezent! Ja już chyba dzisiaj... dwadzieścia milionów, zarąbiście. Ja już chyba dzisiaj będę otwierał to trzeci. W sensie dzisiaj to będzie trzeci raz, kiedy to otwieram. W sensie trzeci, że trzeci dzień pod rząd. I w ogóle jeszcze mi nic nie wypadło. A tak to, to napiszcie w komentarzach, czy to jest możliwe, czy nie. I pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo żeby żaden film was nie ominął, musi być ten czerwony przycisk subskrybuj naciśnięty. Kiedy on będzie kliknięty, żaden film was nie ominie, a szczególnie te z wakacji, które będą się pojawiały codziennie i to wam gwarantuję, bo na wakacje będziemy z chłopakami razem dwa i pół tygodnia, więc filmy będą codziennie. Będzie to jedna z najlepszych wakacji, bo będzie basen i w ogóle dużo rzeczy będzie w te wakacje się działo. Więc polecam wam zasubskrybować Na kanał i dać tam łapkę w górę, bo naprawdę, żeby żaden film was nie ominął, potrzeba tylko dwóch kliknięć. Subskrypcji z dzwoneczkiem. Nie, sorry, trzech. Trzech kliknięć, żeby żaden film was nie ominął. Łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. No. Widzowie, tak dla przypomnienia, dzisiaj dobijemy do trzynastu, do nie, do jedenastu bilionów, a na, na jutrzejszym odcinku dobijemy prawie piętnastu. No, a na następnym dobijemy do dwudziestu i pierwszy huge i tak jeszcze dwie serie, co nie? Bo za dwadzieścia bilionów to już tego Hellrocka jakoś się zgarnie, się wydiluje za jakieś pety i w ogóle. Także no, dobijam jedenastu bilionów, kończę film, lecimy nowy i lecimy. Ogólnie to w ogóle będzie tak, że ja nagram trzy filmy dzisiaj. I w tych trzech filmach jeden dojdzie jutro, jeden dojdzie dzisiaj i jeden dojdzie pojutrze. Bo muszę mieć z Kacprem i Dawidem filmy na zapas, bo normalnie to jest taki zapłon, że nie da się nic zrobić. No próbuję, próbowaliśmy ogólnie jakichś tam sposobów na ten temat, żeby to szybciej coś tam ogarniać i w ogóle. Ale tak się nie da, mamy jeszcze szkołę na, na głowie i w ogóle. Potem przychodzimy ze szkoły, mamy zrobić jakieś obowiązki z Kacprem i Dawidem, oni też tam coś robią. Dawid na przykład, Dawid i Kacper muszą się uczyć po szkole na jakieś sprawdziany i w ogóle, ja podobnie. No i tak to później działa, że Właśnie nie mamy czasu, żeby nagrać film, bo my przychodzimy, siadamy o te, do telefonu o godzinie dwudziestej, się umawiamy, żeby coś nagrać. Patrzymy, dwudziesta godzina, no i co by tu nagrać o dwudziestej godzinie, co nie? Chcieliśmy się spotkać kiedyś, to takie były korki, że jak do siebie dojechaliśmy, była godzina osiemnasta trzydzieści, było ciemno, bo to była zima. No i tak to właśnie wszystko wygląda, co nie? A tak to chcieliśmy się też kiedyś spotkać, też była zima i wyjechałem o szesnastej godzinie z domu, byłem u nich o dwudziestej pierwszej dwanaście. Dokładnie. No i właśnie jesteśmy bardzo zatłoczeni, bo tu, tutaj mamy szkołę, tutaj mamy jakieś w domu coś zrobić. Jeszcze wow, ze spotkaniami to jest jeszcze ciężej, bo jak chcemy się spotkać, to nie ma kiedy, bo o, jak, albo oni mają w sobotę i niedzielę się uczyć na sprawdzian, albo ja mam się uczyć w sobotę, w niedzielę na sprawdzian, albo jak się spotkamy już na taki długi weekend, jak mamy teraz, czyli czekajcie, już wam mówię, trzydzie-, od, od, my się spotkaliśmy dwudziestego siódmego maja, od dwudziestego siódmego do niedzieli, czyli od wtorku do niedzieli, na taki weekend się spotkamy, to wtedy już coś nagramy, ale też jest ciężko, bo my też musimy jechać do zdjęcia, z rana i w ogóle. Ym, no i co, ale dla was też coś zawsze na zobaczę. Peter ma tam na komputerze jeszcze jakiegoś Fortnite'a nagranego, pamiętam, że mi tam mówił, że coś tam ma, jakieś swoje te, te Fortnite'y nagrane i w ogóle. No ale to, to takie, no bym powiedział, że takie nudne trochę, jak chłop gra w Fortnite'a i wbija platynę dwójkę czy tam trójkę. No. No tutaj pogramy jeszcze chwilę, to ja powiedziałem jedenaście bilionów wbiję, zaczynam następny film, więc tak jakby ludzie, uwierzcie nam, my jesteśmy bardzo, ale to bardzo zatłoczeni. Bardziej się nie da być zatłoczonym, naprawdę. No w sensie da się, ale to człowiek chodzi do pracy, na przykład tacy youtuberzy jeszcze mocniejsi, chodzi do pracy i oni muszą wrócić z pracy, zrobić sobie coś do jedzenia, nagrać film i później mają spokój dla siebie, a my też tego spokoju potrzebujemy, co nie? No, no w sumie co ja wam gadam, jak wy wszystko wiecie, no ale tak dla przypomnienia, ja idę zbierać dalej. Widzimy się przy jedenastu bilionach.
Dobra, widzowie, otwieramy te prezenty. Otwieramy je, bo ja już nie mogę. Dobra, to lecimy. Dzięki, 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 dzięki. Wow. Co tu się dzieje? O mój Boże. Tylko milion diamentów? Co to ma być? No nie, no nie, no nie, no nie. Myślałem, że sto pięćdziesiąt dwa miliony, a nie milion pięćdziesiąt. Taki milion pięćdziesiąt to ja, ja jeszcze mogę z takiego chesta wydropić. O, proszę bardzo. Będę miał pięć milionów z tego. Proszę, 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 proszę bardzo. Z jednego chesta dostaję więcej niż kurde z jedenastu diamentów. Kurde. Dobra widzowie, ja się muszę niestety z wami pożegnać, bo ogólnie to film trwa już dwadzieścia cztery minuty, a ja muszę zrobić jeszcze takie dwa filmy, dopóki jestem sam w domu, co nie, bo za chwilę przyjdzie jakaś policja, będzie gdzieś jechać do sklepu pewnie czy coś. A tak to, to zrobię sobie jeszcze jeden film dzisiaj, jeden na, na pewno zrobię jutro, co nie, bo jutro będzie więcej czasu na to. Dlatego no cóż, ja się z wami żegnam. Zobaczymy się już jutro na następnym filmie zbierania. Jutro wam gwarantuję, że zbiorę piętnaście bilionów. I co? Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Siemaneczko!